Ok, aby rozpocząć, ja już dodałem wideoklip na oś czasu, stworzyłem także wcześniej projekt. Mamy tutaj dodane takie pionowe wideo, gdzie obraz jest bardzo mocno niestabilny, jak widać trzęsie. Specjalnie to nagrałem w taki sposób, żeby Wam pokazać. I teraz zrobimy sobie to w ten sposób, aby wyglądało to bardziej przystępnie. Co robimy? Zaznaczamy sobie wideoklip, następnie wchodzimy tutaj w inspektora i mamy tutaj coś takiego jak zakładka Stabilization. Tutaj musimy troszeczkę sobie zjechać niżej, mamy Stabilization. I tutaj tak naprawdę klikamy Stabilize, ale możemy sobie się pobawić tymi tutaj opcjami. Weźmiemy sobie na przykład Similarity i klikamy Stabilize. Tutaj nam to się chwilę procesuje, im dłuższy materiał, tym oczywiście będzie to trwało dłużej. No i zobaczcie, tutaj już od razu jest jakby lepiej, już mniej trzęsie, jest to bardziej przystępne. Oczywiście możemy sobie tutaj pobawić się, czy chcemy perspektywę, translację, nie wiem dokładnie, co to działa tak, jak to działa tak z buta, dlatego warto sobie próbować. Możemy też popracować tutaj z tymi suwakami i im więcej po prostu takich przypadków tutaj zrobimy, tym oczywiście będzie nam łatwiej w przyszłości to dostosować. Dla mnie na przykład efekt tej similarity jest wystarczający, dlatego tak sobie to zostawiam. Ja Was zachęcam natomiast do korzystania tutaj z tych różnych opcji, testowania sobie. Nie musicie wiedzieć jakby teoretycznie, o co w tym chodzi, wystarczy, że będziecie wiedzieli, gdzie tutaj można to poprawić i metodą prób i doświadczeń po prostu się sami nauczycie. Teraz wyłączymy jeszcze stabilizację dla przykładu. Jak widzicie, bardzo mocno trzęsie, a samo właśnie nałożenie to similarity i kliknięcie przycisku stabilize już od razu wygląda to lepiej. Nie będę przedłużał, dzięki za oglądanie i na razie.
Here we go, go.